Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj udajemy się do Muzeum Przyrodniczego, ale po drodze kupiliśmy jeszcze kowrik. To jest taki tradycyjny kowrik. W środku jest z cebulą i z szynką. Chcieliśmy coś zjeść w drodze do muzeum. Znajdujemy się właśnie przed Muzeum Antipa. Jest to Muzeum Historii Naturalnej. Za chwilę idziemy zobaczyć do środka, jak wygląda to muzeum. Podoba Ci się muzeum?
Da, este foarte frumos aici la Muzeul Antipa.
To znaczy jest bardzo piękne Muzeum Antipa.
Wyszliśmy właśnie z muzeum. Uważam, że było bardzo fajnie, bardzo nam się podobało. Jeżeli będziecie mieli kiedyś okazję, zapraszam Was do obejrzenia tego miejsca w Bukareszcie. Uważam, że warto tutaj się udać. Zachęcam do zostawienia jakiegoś komentarza, dajcie łapkę w górę i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, włączcie subskrypcję mojego kanału. Do zobaczenia.